Chcesz zmienić swoją skórę, swój wygląd jednym zabiegiem? Niestety nie mam dla Ciebie dobrych wiadomości. Jest to niemożliwe. Dlaczego? Nazywam się Maria Minicz, jestem kosmetologiem, biologiem i dzisiaj opowiem o trwałej przebudowie skóry. Trwała zmiana wyglądu to nie tylko zmiana skóry, bo wszyscy mówimy skóra, skóra, starzenie się skóry, starzenie się skóry i skupiamy się tylko na tej jednej strukturze. Ale to nie do końca jest tak, bo starzeje się nie tylko nasza skóra, ale starzeje się tkanka podskórna, starzeje się mięśniówka, powięzi, a nawet starzeją się kości. Wiedziałaś o tym? Dlatego bardzo ważne połączenie jest tych trzech głównych struktur w uwzględnieniu przy budowaniu beauty planu, aby uzyskać trwałe efekty. Ale na to potrzebujemy czasu. I to nie jest jeden zabieg i to nie jest jeden miesiąc. W ciągu jednego miesiąca możemy zmienić tylko i wyłącznie tą warstwę skóry. Dalej potrzebujemy więcej czasu. Jeden obrót naszego naskórka to jest dwadzieścia osiem do trzydziestu dwóch dni. Tyle potrzebuje naskórek, żeby się zmienić. Ale jeśli potrzebujemy głębszych zmian, a wiemy o tym, że głębsze warstwy skóry to jest kolagen, to jest elastyna, to jest kwas hialuronowy, to tutaj tworzą się zmarszczki. To tutaj chcemy działać aktywnie, żeby naszą skórę zmienić. Mówimy cały czas o skórze. A co, jeśli nie tylko skóra nie wygląda najlepiej? Jeśli poluźniły nam się mięśnie, jeśli zaczyna opadać owal twarzy, wiszą policzki, robią się bruzdy, to znaczy, że również pewnym destrukcją z upływem czasu uległa nasza mięśniówka, uległy nasze powięzi. No i tam trzeba podziałać. I tam mamy również możliwość działania na tych głębszych warstwach. To tam możemy działać prądami, stymulując mięśnie. To tam możemy działać technologią H I F U, aby napiąć powięzi i przywrócić odpowiedni tonus mięśniom. No i oczywiście starzeją się kości. Pewnie słyszałaś o tym, że nieraz stomatolog nie może wkręcić implantu, bo jest za mało kości. No raczej młodym ludziom nie zakłada się implantów, tylko właśnie starszym, którzy tracą zęby. Właśnie dlatego, że żuchwa traci swoją objętość, a jeśli tutaj zaczyna być mało, to wszystko leci do przodu i się niestety opuszcza.
Co my możemy zrobić z kośćmi? To jest najtrudniejsza rzecz dla kosmetologa. Oczywiście możemy w pewien sposób stymulować naszą tkankę podskórną, mięśniówkę, może i pośrednio kości, ale to jest ta najtrudniejsza rzecz, którą zawsze zostawiamy na sam koniec. Tutaj możemy uzupełnić pewne rusztowanie, na przykład ostrzykiwaniem z kwasu hialuronowego albo hydroksyapatytu wapnia. Daje nam to uniesienie struktur, uniesienie skóry, uniesienie mięśniówki, wypełnienie tego, co czas nam zabiera i daje właśnie nam ten szkielet, który tracimy. Ale to robimy na samym końcu, kiedy mamy wystymulowaną skórę, kiedy mamy napięte mięśnie, to wtedy tak naprawdę widzimy, ile podać tego wypełniacza, żeby nie zrobić tak zwanej pillow face, czyli takiej nadmuchanej, poduszkowatej buzi, bo wiemy o tym, że kwas hialuronowy ściąga wodę i z czasem potrafi właśnie stworzyć taki niekorzystny efekt. Dlatego jeśli chcesz poddać się takim zabiegom, to nie zaczynaj nigdy od ostrzykiwania. To jest zawsze kropka nad i. Pierwsze, działamy na skórze, idziemy w głąb, działamy na mięśniówce, działamy na powięziach, a potem uzupełniamy to, na czym te wszystkie struktury są zaczepione, czyli tworzymy szkielet. W odpowiedzi na potrzeby naszych klientek stworzyłam nasz autorski sześciomiesięczny Beauty Plan Metamorfozę Twarzy. Nasze klientki otrzymują na podstawie wnikliwej analizy, dogłębnej, e, razem z badaniem skóry mikrokamerą, z wywiadem, określamy potrzeby naszej skóry, określam plan działania i wraz z moim beauty teamem realizujemy poszczególne etapy. Dziewczyny, nasze kosmetolożki wykonują część zabiegów, część zabiegów wykonuję ja osobiście, jak na przykład laseroterapię i bardziej skomplikowane technologie. Taki beauty plan mniej więcej to jest czas od trzech do sześciu miesięcy. Tyle potrzeba, abyś była piękna na wiosnę. Dlatego nie odkładaj tego, tylko zaczynaj już teraz, nie w kwietniu. W kwietniu będzie trochę za późno. W kwietniu można przyjść na masaż relaksacyjny. A teraz pomyśl o tym, pomyśl o sobie, jak to zrobić, żeby właśnie tą jesień i zimę uprzyjemnić sobie dbaniem o siebie, przychodzeniem do przyjaznego miejsca, gdzie zajmiemy się Tobą najlepiej jak potrafimy, abyś czuła się fantastycznie i osiągała swoje cele i rozkwitła z tą piękną porą roku, jaką jest wiosna. Nasz beauty plan To jest program, który rozpisujemy dokładnie. Dostajesz ściągę w postaci pielęgnacji domowej, suplementacji, rozpisanego planu zabiegowego oraz dokładnie e, rozpisanego harmonogramu, kto jakie zabiegi i kiedy będzie wykonywał. Dodatkowo do tego wkładamy wszelkie potrzebne informacje, jak na przykład jakie zabiegi będą używane, jakimi technologiami będziemy pracować, na przykład jak przygotować się do laseroterapii oraz, jeśli będzie trzeba, co kupić w aptece. No i jeszcze na deser pielęgnacja domowa. Dostajesz taką ściągę dla siebie i wiesz, że realizując ją będzie to trwała zmiana i przejdziesz z punktu A do punktu B, ale ta zmiana zostanie z Tobą na Twojej twarzy, a Ty codziennie rano będziesz uśmiechała się do swojego odbicia w lustrze i będziesz miała wspaniały dzień. Jeśli chcesz przejść taką całościową metamorfozę, odbudować skórę, przebudować skórę, zadbać o siebie kompleksowo i trwale, to zapraszam Cię serdecznie na analizę, na wywiad, na konsultację do mnie osobiście. Zbadam Twoją skórę, pomogę określić Ci cały beauty plan i będziemy to realizować do wiosny.